No witam, witam. W dzisiejszym odcinku wrażenia z nowego Slipknota, a także nowego Killswitch Engage, głosowanie na foto lipca, nadchodzący album Disillusion, co nieco o hordzie Arshenic, a także świeżutki klip Materii. Jak tam oceniacie We Are Not Your Kind? Dla mnie Slipknot totalnie zarządził swoim najświeższym dziełem. Podążanie z duchem czasu, ale jednocześnie nie zatracanie swojej tożsamości. Schizowe patenty, świetne melodie, czysta wściekłość. Wszystko na swoim miejscu. Mój faworyt to chyba A Liar's Funeral. A wam co się najbardziej podoba? W karcie u góry ankieta, zapraszam na głosowanko. Klikajcie śmiało. B D B jest też nowy album Killswitch Engage. Jeśli tylko lubicie taką bardzo współczesną nutkę, nie będziecie zawiedzeni. Unleashed, Ravenous czy The Signal Fire, w którym piosenkarza obecnego wspomaga piosenkarz były, to póki co moje ulubione kompozycje. Lekka zmiana tematu, gdyż odpaliłem głosowanie na fotę lipca. Tym razem wybitnie monotematycznie, bo wszystko z Castle Party, ale mam nadzieję, że też znajdziecie coś dla siebie. Link w opisie. Trzy kliknięcia i gotowe, więc bez obawień. Jak już może kojarzycie, od klimatów progresywnych raczej stronię, ale nowy album niemieckiego Disillusion jakoś wybitnie przypadł mi do gustu. Sporo nastrojowości i kombinatoryki około death metalowej z melodyjnym zacięciem. Premiera szóstego września, zaciekawionych zapraszam do linku w opisie.
And in nighttime longing and wintertime reveries.
A jeśli bardziej po drodze wam z repertuarem nieco gotykującym, który czasem jest bardziej metalowy, a czasem bardziej rockowy i do tego lubicie, gdy śpiewa pani, a czasem zaryczy pan, to zapraszam do obadania nowego dokonania naszego rodzimego Arshenic. Naprawdę spoko to jest. Aż sam się zdziwiłem, bo wydawało mi się, że z takim graniem raczej już mi nie po drodze. A tu proszę. I nawet jeśli nie jest to dla mnie muzyka pierwszego wyboru, a przy niektórych kawałkach dokładnie przypominam sobie dlaczego, to naprawdę jest tu trochę rzeczy, koło których ciężko przejść mi obojętnie. Jak choćby tytułowy Final Collision, przebojowo-rokotekowy Atari, czy naprawdę świetny Cold. Całość na Spotify można śmiało obadać.
Pozostajemy w tematach rodzimych. Dopiero co ukazał się kolejny singiel od miłych panów z Hordu Materia. Naprawdę czekam na ten album, bo po prostu robi się bardzo światowo. Tutaj nawet trochę tesseractowo. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.